Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Lech Poznań zmierzy się z Koroną Kielce. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Wraca polska ekstraklasa. Może nie najlepsza, ale nasza. Przed nami pierwsza kolejka sezonu. Lech Poznań zmierzy się z Koroną Kielce.
Kibice z pewnością oczekują powtórzenia sukcesów z poprzedniego sezonu. Zespół co prawda ma możliwości, by ponownie sięgnąć po najwyższe laury, ale nie zapominajmy, że nie jest jedynym w lidze. Wiemy jedno, na pewno pokażą nam, na co ich stać.
Lech w dwudziestym pierwszym wieku zapisał swoją kartę w europejskich pucharach, notując zarówno mizerne występy, jak i prawdziwe piłkarskie uczty.
Sporo tego było, ale na pewno pamiętasz, Tomku, i kapitalny strzał Murawskiego na miarę awansu w starciu z Austrią Wiedeń w ostatniej minucie dogrywki i wspaniałą bramkę Możdżenia z Manchesterem City, a także wielki hat-trick Rudniewsa w spotkaniu z Juventusem.
W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Spójrzmy, w jakim składzie wystąpi dziś Korona Kielce. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. To może być gol! Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
Zobaczmy, czy Lech Poznań obroni to prowadzenie. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Radosław Murawski. Karlström. Radosław Murawski. Znowu są przy piłce. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Uwaga! Może strzelać! Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Mocne wejście, ale czyste. Widać, że gra na swoim stadionie potrafi bardzo pomóc drużynie. Prowadzą w tej pierwszej połowie, a doping publiczności dodaje im najwidoczniej skrzydeł.
Jak dotąd jest to przyzwoita połowa w wykonaniu Poznań. Dokończymy później, bo jest groźnie.
Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
dwa do zera. Gramy dalej. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Bartosz Salamon. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Otrzymałem właśnie wiadomość, że w meczu Piasta Gliwice zmienił się wynik.
Mamy pierwszą bramkę dla Piasta Gliwice. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mija czterdziesta dziewiąta minuta.
Dziękujemy za informację. Korona w natarciu. Co wymyślą jej gracze? Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Jest decyzja arbitra, a więc rzut wolny dla Korony Kielce. Świetne przyjęcie, mimo presji. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Myślę, że mamy naprawdę dużego newsa transferowego. Okazało się bowiem, że Alvaro Morata przeszedł do Manchesteru United.
Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Ale był czujny, brawo! Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Czy zdoła to wykorzystać? I co? I słupek! Ta akcja kończy się niczym. Musi to wykorzystać! Doskonale się ustawił. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Okazja nie z tej ziemi! Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Czy trafi? Weszło! To jest hat-trick!
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Po tym golu już trzy zero.
Mija teraz bez kłopotu. Rzutka na Amarala. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
Mamy już zatem cztery do zera. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. No i nic z tego nie wyjdzie. I tracą teraz posiadanie piłki. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Bartosz Salamon. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie trzy punkty.
Sztab szkoleniowy może być chyba zadowolony z dyspozycji zespołu. Dobra dyspozycja na starcie rozgrywek cieszy i chyba daje nadzieję na więcej.